Dzień dobry pisarze, już w kolejnym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, natomiast ja również i tutaj nawiążę do tego, co działo się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a dokładnie porozmawiamy o moich planach na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to znaczy co sobie zaplanowałam i czy to spełniłam, i ogólnie przedstawię Wam, jak, e, tak pisarsko rozplanował mi się dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Trochę przemycę również takich informacji życiowych, e, czymś się pochwalę, nie będę wyprzedzała faktów, natomiast, e, będzie to taki skrót po prostu tego, co działo się u mnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tego typu filmy pojawiały się już na moim kanale, tutaj mogę Was odesłać do playlisty, chyba zrobię z tego playlistę. Pojawiały się filmy dotyczące moich planów właśnie na następny rok i w przyszłym tygodniu właśnie taki się pojawi. Jeżeli natomiast jesteście ciekawi tych poprzednich filmów, to mogę Was odesłać, tak jak wspomniałam, tutaj. A teraz bez przedłużania przejdźmy do tego, co robiłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zacznę może od tego, co już właściwie zamieściłam rok temu, bo dowiedziałam się o wynikach konkursu wydawnictwa Inanna właśnie trzydziestego pierwszego grudnia, czyli można powiedzieć przełom jednak nowego i starego roku, a właściwie starego i nowego. Dowiedziałam się, że zajęłam drugie miejsce w konkursie i dzięki temu moja książka mogła zostać wydana, natomiast nie zdecydowałam się na wydanie tej książki z tym wydawnictwem, więc, y, początek roku był dość stresujący, ale ostatecznie podjęłam taką decyzję. No i postanowiłam zająć się innymi powieściami. Między innymi zajęłam się Pośród mgieł Szkocji, czyli właśnie powieścią taką obyczajową, e, w klimatach szkockich. Natomiast, e, to był taki czas, kiedy chciałam właśnie poprawić ten projekt i wysłać go do wydawców. O tym za chwilę, natomiast właśnie chciałam zaznaczyć, że zaraz po tym, powiedzmy na początku roku, jakoś zaczęłam się właśnie zajmować drugim, trzecim draftem tej powieści. Nie wychodząc z tematów książkowych, dowiedziałam się również o wyniku, e, konkursu z wydawnictwa kobiecego, gdzie wysłałam też swoją powieść, natomiast tutaj oczywiście nie udało mi się wygrać. Książka, która wygrała, została już wydana i nawet słuchałam jej na Storytel. Ponownie nie wychodząc z tematu książkowego, wzięłam udział w akcji charytatywnej, e, dzięki której wydałam swoje pierwsze opowiadanie w tomiku charytatywnym. Tutaj udostępnię Wam zdjęcie tego tomiku opowiadań. Jest tam mnóstwo ciekawych autorek, takich już, y, wydawanych, nie takich jak ja, gdzie właściwie to był taki mój debiut opowiadaniowy. No to było coś i cieszę się, że mogłam pomóc, że cały ten dochód właśnie poszedł na leczenie Oliwii. E, no ogromnie się cieszę, że mogłam być po prostu współtwórczynią tego projektu. No i, e, dziękuję dziewczynom za to, że mogłam w tym uczestniczyć. Przed, e, kampem w kwietniu zaczęłam planować, nawet wcześniej, bo pisałam tak, e, marzec, maj tę książkę To jakoś tak przed marcem zaczęłam planować Wszystkie nasze granice, czyli mój pierwszy thriller, który w końcu okazał się być thrillerem połączonym z romansem. I jakoś fajnie ten projekt po prostu się rozrósł z tej mojej głównej myśli, gdzie tam właśnie wspominam, jak tak myślałam o tym projekcie, jak on będzie wyglądał, po to, jak go już skończyłam, bo tak skończyłam pisać tę książkę właśnie tak jak mówiłam, około w maju. Miałam w planach się doszkolić i zrobić jakieś warsztaty i tak też się stało. Oprócz warsztatów nauczycielskich zrobiłam również pisarskie. Warsztaty dotyczyły zmysłowego pisania, prowadziła je Anna Kopaczewska. Jeżeli kojarzycie Marię Kulę i jej warsztaty, to właśnie to są warsztaty podlegające Marii Kuli, ale Anna Kopaczewska wspaniale je prowadziła i byłam zachwycona tymi warsztatami. Jeżeli jesteście ciekawi, co to jest w ogóle pisanie zmysłowe, to tutaj mogę Was odesłać do tego odcinka. Tam powiedziałam no trochę o tym, jak to wygląda i dałam też przykłady, więc zajrzyjcie. Coś, co w końcu nie wiąże się tylko z pisaniem, ale z tym kanałem przede wszystkim, czyli osiągnęłam dwa tysiące subskrypcji, co zawsze było takim moim celem i nie wierzyłam, że w końcu się to uda. Nie wierzyłam, jak zdobyłam już tysiąc i wiem, że każdy może sobie pomyśleć, e, to małe liczby po prostu, no dwa tysiące, co to jest, co to jest porównując do miliona. Dla mnie to ogromnie, ogromnie dużo i bardzo się cieszę, że tutaj jesteście, że mnie wspieracie i że jesteście przy mnie pomimo różnych zawirowań, które miały miejsce w tym roku, znaczy w tamtym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wzięłam udział w festiwalu w Rabce, czyli takim festiwalu dla dzieci i młodzieży dotyczącym literatury. Tam brałam udział właśnie jako, powiedzmy, wolontariusz. Razem z dziewczynami ze studiów zrobiłyśmy tam również escape room, który był oparty na opowieściach z Narni. No, wydaje mi się, że to była ogromna przygoda dla wszystkich dzieci, które brały udział i super wspominam ten czas. Zaręczyłam się, tak, to jest ta prywata, o której chciałam Wam powiedzieć, bo w wakacje, kiedy właśnie też miałam w planach jechać na wakacje i się udało to, no i właśnie zdobyłam <laughs> pierścionek. <laughs> No więc to jest jedynie ta prywata, o której chciałam powiedzieć i cieszę się jak głupia. E, ogromnie, ogromnie dobrze będę wspominać właśnie ten okres wakacyjny i ogólnie ten rok, bo będzie mi się kojarzyć przede wszystkim z tym. I mówiłam, że wrócę do Pośród mgieł Szkocji, ponieważ udało mi się podpisać umowę wydawniczą z wydawnictwem Spisek Pisarzy. Miało to miejsce również w wakacje, więc to wszystko takie pozytywne nagromadziło się przez te dwa miesiące i właściwie można powiedzieć, że nie chodziłam po ziemi, tylko fruwałam. To naprawdę był wspaniały okres. No i udało się. I mogę Wam powiedzieć, to będzie taki sneak peek, a trochę może spoiler tego odcinka, który pojawi się w przyszłym tygodniu, że oczywiście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydam tę książkę na jesień, już możecie się jej spodziewać. Wzięłam udział w krakowskich targach książki, które były niesamowite, magiczne, najwspanialsze. Uwielbiam te targi, były naprawdę cudowne. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wszystko wyglądało, ponownie odsyłam do filmu tutaj. Przedstawiłam tam wszystkie dni, a byłam, no, we wszystkie cztery dni.
Tak, wszystkie cztery, od czwartku do niedzieli. Poznałam mnóstwo wspaniałych osób z tego świata, powiedzmy związanego z książkami, ale również pisarzy. Ogromnie doceniam, że mogłam tyle osób zobaczyć na żywo, tym bardziej, że sytuacja ogólnie na świecie jest jaka jest i czasami trudno, jakby wiecie, planować jakiekolwiek spotkania, to cieszę się, że właśnie targi książki się udały, że mogły się odbyć i że razem mogliśmy spędzić ten pisarski czas, tę wspaniałą imprezę książkoholików, więc no mam nadzieję, że za rok również wezmę udział w krakowskich targach książki, ale chyba też nie tylko, bo mam w planach pojawić się również na innych targach, ale o tym będę Was informować na bieżąco. No i dowędrowaliśmy już do listopada, a w listopadzie jak zawsze mamy NaNoWriMo i tym razem postanowiłam wziąć udział. Napisałam e, thriller i jakoś tak po wszystkich naszych granicach zakochałam się w tym gatunku i postanowiłam kontynuować dobrą passę. Mam nadzieję, że to dobra passa. Na Nano w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku napisałam Opowiem o Twojej śmierci. Wydaje mi się, że ta powieść może być intrygująca. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie jeszcze nie zabrałam się za poprawki do tej powieści, więc czeka na mnie drugi draft. Nie wiem, kiedy mi się to uda zrobić, bo już pojawił mi się w głowie nowy pomysł, który troszeczkę zmienił mi plany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dlatego dobrze, że wcześniej o tym nie mówiłam, bo musiałabym chyba nagrywać film mówiący, że okej, wszystko się wywaliło do góry nogami, robimy inaczej. <laughs> U mnie z planami książkowymi zazwyczaj tak bywa. I taka kwestia już poza, powiedzmy, wiąże się to troszeczkę z warsztatami. Pod koniec listopada wzięłam udział w takim siódmym uroczystym kongresie polonistów i bibliotekarzy. Bardzo ciekawy temat był, ponieważ dotyczył między innymi kreatywnego pisania, a ja piszę pracę magisterską właśnie o tym temacie, więc postanowiłam się doszkolić, więc nadal jeżeli chodzi o taki samorozwój, to tutaj przez cały rok działałam w tym kierunku. Mam jeszcze tutaj listę na telefonie rzeczy, o których nie powiedziałam, natomiast miałam w planach i mówiłam o tym w tym poprzednim filmie, czyli o filmie o planach na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Miałam czytać dużo książek i udawało mi się to, bo planowałam przynajmniej dwie książki miesięcznie, więc miałam przeczytać około dwudziestu czterech książek. To jest mały wynik, natomiast dla mnie to był duży, ponieważ poprzedni rok był dla mnie okropny, jeżeli chodzi o czytanie. Przeczytałam wtedy jakoś osiemnaście książek, jeżeli... no gdzieś tyle, nie chcę Was skłamać. Natomiast w tym roku przeczytałam osiemdziesiąt cztery książki, więc jestem z siebie ogromnie dumna, że udało mi się właśnie skupić się na tym, mieć czas na to. No i nie ukrywam, że Storytel przyczynił się do tego, że jednak ta liczba jest tak wysoka, bo mam więcej czasu właśnie na słuchanie i robienie czegoś, więc jakoś ten czas lepiej mi po prostu mija i jest przyjemniej i mogę poznawać nowych autorów i nowe książki. Miałam właśnie, miałam przeczytać całego Harry'ego Pottera, zatrzymałam się natomiast na Zakonie Feniksa, więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku chyba kontynuuję to postanowienie i zaczynam słuchać właśnie od Zakonu Feniksa, żeby jeszcze raz przeczytać tę serię. Nie wiem czemu, może za szybko się rzuciłam na to i stwierdziłam, że mam taki przesyt I postanowiłam posłuchać innych tytułów, więc mam nadzieję, że w tym roku się uda to osiągnąć i całą serię ponownie sobie odświeżę. Tutaj była jeszcze kwestia taka zdrowotna, bo mówiłam o tym, że chcę zadbać o ćwiczenia, o dietę. Jestem z siebie ogólnie zadowolona, więc nie mam sobie za złe różnych odstępstw od tego. Natomiast y, wydaje mi się, że w tym roku naprawdę dobrze zadbałam o siebie pod kątem fizycznym, psychicznym y, i to jest dla mnie ważne i chcę kontynuować to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Miałam napisać dwie książki i tak też się stało. Wszystkie nasze granice i tak jak wspomniałam, opowiem o Twojej śmierci na nano zostały napisane. To był właściwie nowy pomysł, on mi tak przyszedł bardzo, bardzo szybko, więc miałam pisać coś zupełnie innego, chyba Miasto Marzeń, biedne Miasto Marzeń, cały czas je odkładam. No i zaczęłam pisać to, ale tak jak wspomniałam, u mnie właśnie tak jest. Chciałam zaplanować, może nie będę zdradzać, albo zdradzę, bo w sumie i tak się zmieniły plany. Miałam pisać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jedynie jedną książkę, natomiast teraz plany oscylują pomiędzy dwoma albo nawet trzema. Raczej skłaniam się ku temu, żeby jednak to były dwie książki, a nie trzy, bo się wykończę, <laughs> wiem to, więc y, chciałabym po prostu y, zrobić to, co czuję, a pojawił się nowy pomysł, a no czuję go i to bardzo dobrze, więc y, chcę go pisać jak najszybciej, chcę go zaplanować jak najszybciej, wiadomo, z dokładnością, y, ale nie mogę się doczekać. No i to już wspominałam o tym, czyli wybrałam się na wakacje, byliśmy w Polsce, w Górznie dokładnie, y, jakoś polubiliśmy właśnie jeziorka, no i tam stało się, co się stało, więc jestem ogromnie, ogromnie szczęśliwa i mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku również wybierzemy się gdzieś na wakacje, może nie do Polski, może do Hiszpanii. Zobaczymy, przydałoby mi się to, jeżeli chodzi o research do książki. To nie zmienia faktu, że byłam w Hiszpanii, więc jakoś tak mi łatwiej się pisze o kulturze hiszpańskiej. Dobra, bo znowu tutaj dygresje się pojawiają, a ja się już z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że oglądaliście, dziękuję, że towarzyszyliście mi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To jest naprawdę coś wspaniałego. Dziękuję, że jesteście na tym kanale, że mnie wspieracie, że mnie motywujecie do pracy. No i widzimy się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Działamy prężnie, nie poddajemy się, idziemy cały czas do przodu, spełniamy marzenia. Dzięki wielkie, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!